Witam Cię na kanale JestemBardziej, ja mam na imię Monika i polecimy sobie z kolejnym odcinkiem, a dzisiaj o narracji wewnętrznej. W ogóle to zapraszam Cię na trwające wyzwanie od dziesiątego do piętnastego września, września, mylą mi się miesiące, przepraszam, od dziesiątego do piętnastego września trwa wyzwanie narrator, gdzie zmieniamy przez pięć dni wewnętrzną narrację. Link znajdziesz w profilu, chciałam powiedzieć, jestem przyzwyczajona do TikToka, ale znajdziesz pod filmem. Więc tak, zacznijmy sobie od uproszczenia całego, e, całej kreacji rzeczywistości, ok? Kreujemy z poziomu naszej tożsamości. Być może to już słyszałaś, manifestujesz to, kim jesteś. Tak, oczywiście. Ale co to tak naprawdę znaczy manifestuję to, kim jestem, czyli co, z czego? Jesteś tym, kim sobie opowiadasz, że jesteś. Czy to ma sens? Oj, dużo. I teraz, twoja narracja wewnętrzna jest tym, co kieruje twoim życiem. Dlaczego? Ponieważ to, jaką ty narrację, jakie ty opowieści opowiadasz sobie w swojej głowie, i nie tylko w głowie, bo to jest, narracja się odbywa po prostu w twoim wewnętrznym świecie, świecie, to po prostu taką historię opowiada ci twoja rzeczywistość zewnętrzna. I okej, może się pojawić, aha, czyli mam teraz siebie okłamywać, że mogę wszystko, a nie mogę. Nie, kochanie, to nie chodzi o to. To nie chodzi o okłamywanie siebie, ponieważ w dużej mierze dużo ludzi cię okłamało na twój temat. I ty sobie zaimplementowałaś te kłamstwa innych na twój temat jako twoja prawda. Bo teraz, jeżeli spojrzysz na dziecko siedmioletnie, któremu mama mówi, możesz być kim tylko chcesz, czy ona kłamie? Czy mówi prawdę? Ale czym w ogóle jest prawda? Ponieważ w naszym świecie nie istnieje jedna obiektywna prawda, tylko subiektywny przejaw tej prawdy, którą my nosimy w sobie i przez pryzmat której doświadczamy rzeczywistości zewnętrznej. Każdy z nas inaczej, każdy z nas przez pryzmat samego siebie. Dodatkowo nasz genialny filtr w mózgu, czyli raz, tak? Który działa jak filtr skupiony na punkcie Twojej uwagi i w zależności od tego, na czym skupiasz swoją uwagę, to tego dowody dostajesz, czyli z miliona tysięcy, tysięcy bodźców, które docierają do Ciebie w każdej sekundzie, Twój filtr w mózgu wybiera tylko te, które uznaje za istotne, a za istotne uznaje te, które są zgodne z Twoim punktem skupienia. Dlatego jak się skupiasz na przykład, że chcesz sobie kupić właśnie pewien samochód, to nagle widzisz ten samochód wszędzie. Nie dlatego, bo magicznie te samochody zaczęły jeździć pod Twoim domem, tylko dlatego, że nagle Twój y, mózg, ten filtr w mózgu przełączył się i ustalił punkt skupienia jako właśnie ten samochód i zaczął wyłapywać z Twojego otoczenia właśnie ten samochód. One prawdopodobnie jeździły wcześniej, wiesz, tylko po prostu dopiero teraz je zauważasz, ponieważ dopiero teraz na nich się skupiasz. I dokładnie tak to działa w naszym życiu.
To, na czym się skupiasz, to rośnie. Wielokrotnie to słyszałaś, ale wyjaśnijmy to mocniej, ponieważ Twoja uwaga jest Twoją walutą. Nie tylko ze względu na energię, na wiła ua, manifestacja prawa przyciągania tereferę, ale ze względu na czysto biologiczny aspekt właśnie filtru R A S, systemu R A S w Twoim mózgu. Ponieważ Twoja uwaga jest tym, co nastawia ten filtr. Ten filtr nastawia się zgodnie z Twoim punktem uwagi. To znaczy, to na czym się skupiasz, to tego Twój mózg szuka dowodów. Na to Twój mózg szuka dowodów. Jak się skupiasz, że życie jest do dupy, to dosłownie zlecasz Twojemu filtrowi raz, Twojemu systemowi w mózgu, żeby dawał Ci dowody, że masz, że, że jest wszystko do dupy, tak? Jeżeli zaczynasz e, myśleć o sobie jako osobie, która zawsze ma możliwości i zawsze ma farta i szczęście, ten filtr również będzie działał w zgodzie z tym. Dodatkowo nasze oko widzi naprawdę mały procent tego, co jest, a więc to nawet nie jest kwestia przyciągania nowych możliwości, ale kwestia zauważenia możliwości, które już zawsze były. Tylko po prostu z całego chaosu informacyjnego Twój umysł świadomie do Twojej uwagi przesyłał tylko te zgodne z tą narracją. Dlaczego narracja wewnętrzna jest tak ważna? Ponieważ Ty żyjesz ze sobą cały czas, a tak naprawdę mm, to, co Ty sobie tam przetwarzasz w głowie cały czas, to jakie masz myśli, jak Ci się myśli, co się pojawia w Twojej głowie, jaka narracja, jakie opowieści, one nie tylko wpływają na to, jak żyjesz, jaką masz rzeczywistość zewnętrzną, ale bezpośrednio wpływają na to, jak Ty się w tym życiu czujesz. Więc jeżeli Twoja narracja wewnętrzna jest niewspierająca, to po prostu będziesz się czuć źle, będziesz się czuła jak ofiara, jak osoba, która ma zero sprawczości, zero sprawczości, a nie o to przecież chodzi. Więc co zrobić, aby tą narrację wewnętrzną zmienić? Tak naprawdę zacząć od zauważenia. Zauważenia tego, jaka ta narracja jest, czyje kłamstwa zaczęłaś określać swoją prawdą, no bo przecież jak w dzieciństwie słyszałaś, że ty to nic nie osiągniesz od tej jednej nauczycielki z podstawówki, to czy ona miała rację? Jak się urodziłaś, to y, razem z twoim urodzeniem nie przyszedł opis twojego życia, więc wszystko, co mówili ci dorośli, kiedy byłaś dzieckiem, nie było opisem twojego życia, twoich możliwości, twojej osobowości, ale ich filtrem na ciebie. Mało tego, dorośli projektowali na tobie jako dziecku perspektywę własnych, perspektywę własnych doświadczeń, a więc przewidywali na twojej drodze te same przeszkody, których oni doświadczyli. Tylko że nie wzięli pod uwagę często tego, że ty jesteś oddzielną jednostką, a doświadczenia dorosłych, w tym rodziców, nie stanowiły i nie stanowią wzoru doświadczeń dla ciebie, bo jesteś osobną osobą. Więc to w takim dużym skrócie, jeżeli temat narracji wewnętrznej, aż się nie umiem wysłowić po prostu, wewnętrznej, narracji wewnętrznej Interesuje Cię, zapraszam do wyzwania. Startujemy, nie wiem kiedy wstawię ten filmik, ale startujemy dziesiątego września i e, dostęp do wyzwania dostaniesz na zawsze, a do wyzwania dołączysz tylko we wrześniu. Teraz jest opcja cenowa niższa. Wrzucę trochę opinii o moich przestrzeniach, a co? Ja w ogóle jestem turbo szczęśliwa, ponieważ mam mnóstwo zadowolonych klientek, a moje przestrzenie robią naprawdę wielkie transformacje, a mój bestseller, e, Gdzie jest mój tata, słuchajcie, robił takie przełomy, że nawet, słuchajcie, jednej dziewczynie kurzajki, z którymi nie radziły sobie lata, poschodziły. E, były zmiany cielesno-mentalne, relacyjne, finansowe, także naprawdę mogę powiedzieć, że jestem autorką przestrzeń transformacyjnych. Więc zapraszam, jestem bardziej kropka com, oczywiście linki do wszystkiego na dole i zapraszam też do subskrypcji, ponieważ jakiś czas temu pojawiła się opcja subskrypcji, a teraz wyszła taka mega nowość. Każdy miesiąc, kiedy jesteś w subskrypcji, to sto złotych do Twojej skarbonki i możesz sobie potem to sto złotych sobie możesz zbierać co miesiąc i sobie potem wykorzystać na co tam chcesz, na programy, które nie mieszczą się w subskrypcji. Nie jest ich za dużo, bo w subskrypcji jest materiałów na za ponad czternaście tysięcy i co miesiąc to rośnie. Albo na mentoring bądź sesję jeden na jeden ze mną. Też robimy zajebiste procesy. Nie wiem, czy wolno przeklinać. Wolno na YouTubie? Nie wolno. Więc jak coś, to zapraszam. Także to by było na tyle. Wiem, miał być odcinek raz w tygodniu, chociaż mam z jakieś pięćdziesiąt wyświetleń na tamtym filmiku. Nie szkodzi, nie szkodzi. Wracamy, rozkręcamy się. Będzie dobrze. Jest dobrze, jest cudownie, jest świetnie, jest wspaniale. Bo przecież mogę prowadzić narrację wewnętrzną, że jestem bardzo popularną youtuberką. No i tego się trzymajmy. Zobaczymy. W końcu wracam na YouTube'a porządnie. Konkretnie, jak oczywiście macie jakieś pytania, masz jakieś pytania, pisz mi na dole, możesz pisać do mnie prywatnie, a w zasadzie możesz robić co chcesz. Możesz też teraz zatańczyć.
Dance, it's called the Cupid Shuffle. It don't matter if you're young or you're old. Here we go. We gon' show you.
Także dziękuję, że jesteś, jesteś i to wystarczy. Widzimy się w kolejnym odcinku. I trzymałam cały odcinek, trzymałam to w ręce, ponieważ nie miałam gdzie tego postawić. Dzięki za oglądanie. Pa.